Na handhelda można tworzyć gry wielkie. Najlepszym na to dowodem jest seria autorstwa Rycerzy Okrągłego Stołu ze studia Camelot. Podczas gdy fani szaleją ze szczęścia po tegorocznej konferencji na E trzy, kiedy to została oficjalnie zapowiedziana trzecia jej odsłona, warto cofnąć się wstecz o sześć długich lat. Warto wydobyć swoją przykrytą warstwą kurzu konsolę. Warto zapoznać się z największą grą jRPG, jaka powstała na Game Boy. A czy warto było obejrzeć wideorecenzję wydanego w dwa tysiące trzecim na Advance'a Golden Sun The Lost Age, której to autorem jestem ja, Boromi? To już ocenicie sami. Ci, którzy grali w część pierwszą, pamiętają zapewne, że główna oś fabuły kręci się wokół alchemii, mistycznej mocy, która przed laty dawała mieszkańcom Weyard nadludzkie możliwości. Jej istota, zawarta w czterech elementach, została jednak zamknięta w odpowiadających im czterech latarniach morskich, gdyż zaborczość i rywalizacja zaprowadziła ludzkość wprost na przysłowiową krawędź zagłady. O ile w pierwszej części jako młody Isaac mieliśmy za zadanie powstrzymać ludzi pragnących przywrócić dawny porządek, o tyle w zaginionej epoce role się odwracają. Kierujemy Alexem, którego głównym celem jest zapalenie wszystkich latarni i uwolnienie pradawnej mocy. To jedna z największych zalet kontynuacji, pozwala nam poznać całą sprawę jego ucieczki i motywów od przysłowiowego środka. Dla przypomnienia powiem, że zarówno antagoniści, jak i protagoniści to w obu częściach adepci szkoły magicznej. Ta, analogicznie do czterech latarni morskich, w których zamknięto moc alchemii, dzieli się na poszczególne rodzaje. Adepci Wenus parają się czarami ziemi, Jupiter, czy też może raczej Jowisz, jest patronem dla magów wiatru, Mars ognia, a Merkury wody. W trakcie podróży po Weyard zbieramy też dżiny elementarne. Stworki te, mimo że wyglądają niepozornie, znacząco poprawiają statystyki postaci, w której posiadaniu aktualnie się znajdują. Do tego możemy ich używać w walce, gdyż każdy z ponad siedemdziesięciu potrafi rzucać unikalny czar, obronny bądź ofensywny. Dodatkowo, po użyciu dżina w walce jego status zmienia się na standby. Wówczas nie wpływa on dodatnio na statystyki postaci, jednak możemy wykorzystać go do odpalenia summonu. Potężne ataki przywołania, z którymi mieliśmy do czynienia już w pierwszej części, tym razem są jeszcze liczniejsze. By nie gmatwać zbytnio w fabule, twórcy zwyczajnie dają nam możliwość zbierania kamiennych tablic, z których uczymy się odpalać nowe summony. I tu uwaga, w przeciwieństwie do tych z części pierwszej, przywołania z kamyczków wymagają od nas wyłączenia dżinów więcej niż jednego elementu. Za to efekty im towarzyszące naprawdę zrywają czapki razem z głowami. To, co widzicie w tej recce, to zaledwie namiastka prawdziwych perełek, których nie pokazuję, by nie psuć nikomu przyjemności w trakcie gry.
Jeżeli chodzi o fabułę, gra rozpoczyna się niemal dokładnie w momencie, w którym skończyła część pierwsza. Po konfrontacji i grand final na szczycie latarni Wenus, Alex wraz z Shebą lądują w oceanie. Ze względu na olbrzymi wstrząs, jaki towarzyszył zapaleniu drugiej latarni, półwysep, na który zdryfowało cudem ocalałych bohaterów, oderwał się od lądu, no i na takiej właśnie tratwie dzielne chłopaki płyną sobie ku nowemu światu. A ten jest prawdziwie nowy i nieporównywalnie większy od poprzedniego, choć paradoksalnie jest to to samo Weyard. Tereny, które zwiedzamy w The Lost Age, są po prostu olbrzymie. Wystarczy spojrzeć na mapkę i porównać zasięg, w którym rozgrywał się pierwszy Golden Sun i w którym toczy się nowa część. Na tym jednak nie koniec. Jeżeli ktoś dalej ma wątpliwości, czy na handheldy Nintendo zwolennicy konkretnych opowieści mają czego szukać, to ja odpowiem. Nie, już nie mają. Znaleźli bowiem Golden Sun The Lost Age, które w porównaniu do poprzedniej odsłony jest ponad dwa razy dłuższe. Sam wątek główny średnio wprawnemu graczowi jest w stanie zająć około czterdziestu godzin. czterdziestu! Ta liczba w dzisiejszych czasach budzi respekt nawet na dużych konsolach. No a do tego dochodzi tu jeszcze znacznie więcej smaczków do odblokowania, jak choćby kamienne tablice z summonami. Walka, element kluczowy w R P G, rozgrywa się w czysto turowym środowisku. Nie ma tu żadnych pasków aktywności czy zręcznościowych wstawek. Każdy atakuje tylko jeden raz na turę i dosłownie o wszystkim decydują tu statystyki, no i losowy współczynnik szczęścia. Golden Sun wyznaczył ongiś nową jakość w dziedzinie grafiki na Game Boyu Advance. Po pewnym czasie stało się jasne, że przebić pierwowzór może jedynie część druga. Tak się stało. Co prawda na pierwszy rzut oka silnik pozostał nietknięty, jednak bardzo szybko okazuje się, że to złudne wrażenie. Po pierwsze, twórcy stworzyli mnóstwo nowych ataków, przy czym wiele z nich jest naprawdę pomysłowych i jeszcze skuteczniej udaje trójwymiar. Efekty specjalne zasiliły nieobecne dotąd animacje odłamków czy fal morskich. Jeśli jakaś gra na poprzednim handheldzie Nintendo zasługuje w kwestii grafiki na plakietkę z logiem zespołu Grzegorza Markowskiego, to jest to właśnie The Lost Age. Nie inaczej jest zresztą, jeżeli chodzi o oprawę audio. Odgłosów jest naprawdę mnóstwo, większość z nich brzmi świetnie, jak na możliwości konsolki należy dodać. Muzycznie jest to po prostu dzieło perfekcyjne. Kompozytor Makoi Sakuraba stworzył epicki, przesiąknięty magią soundtrack. Co najwspanialsze, mimo ilości lokacji, których uwierzcie jest od zatrzęsienia, wszystkie motywy brzmią wspaniale i takoż oddają klimat miejsca, w którym aktualnie się znajdujemy. Każda melodia jest naprawdę unikalna i naprawdę ciężko w jakimkolwiek stopniu zarzucać w tej materii odtwórczość. Największą zaletą drugiej części Golden Sun jest jednak fabuła. Ci, którzy zarzucali pierwszej odsłonie prostolinijność i płytkie postaci, mogą odetchnąć z ulgą. Pomimo że przez cały czas rozgrywki czujemy, że mimo wszystko to nasi są ci dobrzy, to końcówka przygody niesie ze sobą set genialnych zwrotów akcji, które gro postaci z obu części stawiają w zupełnie innym świetle.
Za to należą się twórcom olbrzymie brawa. Mimo odczuwalnej inspiracji czerpanej z serii Final Fantasy, Golden Sun w moim osobistym rankingu znajduje się wyżej. Twórcy pomimo chociażby wprowadzenia w drugiej części okrętu, którym poruszamy się po rozległych powierzchniach oceanu, zachowali unikalny klimat i w swym dziele ustrzegli się brzydkiego wrażenia growego kosmopolityzmu. I za to im chwała. Oprócz oczywistego er pe gowego trzonu, seria Golden Sun ma też całkiem sporo z gry logicznej. Części tak zwanej Psyenergii, czyli po prostu czarów, możemy bowiem używać poza walką w trakcie eksploracji danej miejscówki. Można powiedzieć, że na płaszczyźnie dungeonów seria programistów z Camelot w dużym stopniu przypomina klasyczną Zeldę. Łamigłówki są najczęściej pomysłowe i przy niektórych można spędzić naprawdę sporo czasu, zamrażając kałuże czy przesuwając bloki skalne na odpowiednie miejsce. W stosunku do poprzedniej części także i ten element uległ rozbudowaniu. Rodzajów Psyenergii jest więcej, same zaś zagadki odczuwalnie bardziej skomplikowane, choć z pewnością nie znajdziemy tutaj koszmarków rodem z pecetowego Still Life. Na szczęście to R P G, nie symulator bohatera dowolnej powieści Dana Browna. Podsumowując, Golden Sun The Lost Age jest godnym następcą pierwszego G S-a. Powiem wręcz, że w ogólnym rozrachunku przerasta go na wszystkich niemal płaszczyznach. Wspaniała, epicka przygoda stanowiąca arcyciekawe rozwinięcie wydarzeń z pierwszej części po prostu definiuje na nowo wyświechtane wyrażenie must have dla wszystkich posiadaczy Advance'a, ale też dla miłośników japońskiego roleplaya. Grafika tu olśniewa, muzyka urzeka, zaś feeling rozgrywki, za który wielu pokochało Golden Sun, pozostał ten sam. Doprawdy znam zaledwie kilka gier, które zasługują na tak wysoką ocenę. dziesięć na dziesięć od Boromiego. Z pełną rekomendacją, atestem B H P i paszportem Polsatu.